A teraz pokaż, jak płaczesz. Tak płaczesz? A jak się cieszysz? A jak mówisz, że chcesz a mam?
Mama.
A jak mówisz, że chcesz bajkę?
B.
A jak robi krowa?
M.
A pszczoła?
D.
A gąska?
N. N. N.
<laughs> Brawo! A jak robi piesek? A no dobra, okej. Coś jeszcze umiesz? Powiedz ciocia, auntie.
Nan.
Auntie.
Nan.
No dobrze, to nie. My dzisiaj taki chill mamy, w sensie chill. Rano posprzątałam cały balkon, bo wymieniałam wodę dla Lunki w baseniku. I dalej kontynuujemy balkonowe życie. Jest tak gorąco. Jadłyśmy sobie zupkę, w sensie ja teraz jeszcze jem pomidorówkę na rosołku. Jem. Ale po niej jest jeszcze cieplej, także teraz chillujemy jeszcze przez najbliższe chyba 3 dni ma być 30 stopni. Z grzywką nie najłatwiej w takie temperatury. Taka zmiana na upały. Tak, Luna? Jeszcze mam w planach zrobić mleko z migdałów do kawki. To może razem zrobimy. Bo wychodzi przepyszne i dużo łatwiej się spienia niż jakieś tak. Nie potrzeba wcale żadnego baristycznego, specjalistycznego mleka z żadnymi syfami. Wystarczy migdały, woda, trochę soli i będzie jam. Spadaj, muszko. No, także tak. To jest tak pięknie, czyściutko teraz. Tutaj w moment ta podłoga się kurzy. No, a tu jest Luny pomidorówka, proszę bardzo. Z takimi zwierzaczkami, a to moja z makaronoryżem. W sensie to jest makaron. A w ogóle teraz jest takie genialne światło do robienia fotek. Luneczce zrobiłam tutaj na tle tej ściany właśnie na balkonie. Wow, genialna wyszła. Wchodźcie na Insta. Już wstawione Luneczki zdjęcia. Genialnie wyszła. Po prostu to dziecko to fotogeniczne. Przepiękny bobas. Tak, Luna? Piękny bobas jesteś. Piękny?
Tata.
Tata, tata, też piękny tata, tak? No. Także zapraszam na Instagram i na TikToki, tam też jeszcze w ogóle więcej Luny jest. I w ogóle różnych innych głupot z nami. Ale nie tylko głupot. Spoko rzeczy też są.
Ta.
Pokaż jakiś ciebie cute bobas. Powiedz tata.
Ta.
A powiedz mama.
No i Luna nie chce mama powiedzieć. Ona umie. Jak płacze, to powie. Ale jak jest spokojna, to nie ma potrzeby, tak? Co tam masz, rzodkiewkę? Pokaż. Pokaż, co tam masz. Zobaczcie, nawet teraz wygląda w sumie, no, jakby było w miarę chłodno. No i ten basenik tutaj, tak, baby? Hej. Tak, także dosyć spory mamy ten balkon. No i tutaj toaleta jest, bo oczywiście siedzimy bez pampersa w basenie. No masz, zaprezentuj. Tak, to perfumy są, ładnie pachną? A jak sobie psikasz tym perfumami, co? Tak, tutaj, wow. A teraz wam zdradzę największy hit na świecie, jeśli chodzi o róż. To jest najlepszy sposób. Bierzecie sobie ulubioną szminkę na palec. Jakoś gdzieś tyle. I teraz tak klepujemy. Dobra, a więc ja już trochę się ogarnęłam, podmalowałam twarz, oczy i wszystko, i usta, i w ogóle. Hej Luna. Hej Luna. Rozpuściłam moją grzywkę z powrotem, także dalej się pocimy i idziemy. Idziemy. Także uwaga, zmiany w pokoiku. Tu bardzo dużo było zmian, nie wiem, na jakim etapie jesteście, ale łóżeczko było tu, a przewijak był tam, także taka zmiana mała. Uj! Także Luna teraz ma tu swój kącik kuchenny, Dyson chłodzi, basen, tak? Luna, tu masz zabawki, książeczki. Tutaj Luna nawet dorobiła się swojego biurka z krzesełkiem, tu już powstają jakieś dzieła. A tu mamy takie coś, to każdy zna. Za 2 zeta dorwałyśmy w Rossmannie. Chyba chcieli się wyzbyć tego. Chodź, potworku, dawaj. Luna ma fazę ostatnio na mleczko. Proszę. Enjoy. Dobra, a więc zabieramy się za robienie mleka migdałowego do kawki. Wcześniej tylko na noc trzeba do lodówki wstawić migdały. I żeby się namoczyły. Dobra, także teraz... Co to tak stolika? Baby, co ty robisz? Okej, także teraz opłukujemy z tej wody, bo one się zrobiły takie, nie wiem, mulaste, muliste, I don't know. Także teraz to opłukujemy i zostawiamy same migdały. I zaraz będziemy je mielić i pokażę, jak ja robię proporcje. Pokaż, pokaż, jak wyglądasz. Co ty masz na głowie? Patrzcie. Króliki. No.
Smacznego. Tasty? Patrzcie, jaki ma rzęsy ten babyk. Wow. Piękny. No pi, pi, pi. Wiecznie jest co robić. Wiecznie. Kto to rozlał? Ale dobre, co? No mucha, tak. Za tobą też jest mucha. Patrz, na szafce tu. Ja moje mleko będę robić w tym mikserku. On jest niezawodny. Powiedzmy, że niezawodny, bo jeden duży kielich nam umarł. Został rozwalony przez zamrożonego banana, także kurde, super. A więc tu wrzucamy migdały. Ja sobie będę odmierzać je na te kapy, na te mniejsze. Normalnie to bym w tych dużych odmierzała, ale że mam mały kielich, on tam ma ile? 700 ml pojemności, no to będę po prostu w tym odmierzała. Także teraz daję pół kapa migdałów. O. Prawie wszystko będzie pewnie, ale dobra. Pół kapa. Najwyżej później zrobię mniejszą porcję. Także o, żeby był taki cały pojemniczek i to wsypujemy sobie o tu. I teraz do tego dodajemy 4 takie porcje wody. Ja daję z kranu. Także 1 migdałów, 4 wody. Ok, więc tutaj macie, o, tak to jakoś i około pół litra wychodzi z tego mleczka. Także teraz miksujemy sobie. Hop. I około 60 sekund.
Yeah.
Ok, także 60 sekund i jest taki płyn. I teraz potrzebujemy miski, sitka i jakieś gazy czy ściereczki, ale ja polecam ścierkę taką grubszą, bo jak przez gazę przyciskałam, to jednak się takie puree przyciskało i dosyć takie mączyste było to mleko, więc dosyć dobrą ściereczkę polecam. Taką mniej flexi, bardziej tak, mniej rozciągliwą, bardziej taką sztywną. Także ona jest taka, to jest Luny pieluszka z bobaskowych czasów, także się przydała. Dobra, a więc teraz bierzemy michę.
Na tą michę kładziemy sitko i na te sitko kładziemy tą pieluszkę. Także mamy coś takiego i pod spodem jest te sitko i pieluszka. I sitko jest po to, żeby te całe mleko po prostu nie opadło razem z wiecie, ze ścierką. Dobra, teraz to wlewamy tu. Także teraz jak już mamy tutaj, czujecie pod ręką taki, zostaw to baby, jakby sam miąższ, to też nie za mocno to ciśnijcie, żeby jednak za mocno nie wyszedł ten orzeszek, żeby za bardzo nie przyciskać tego puree. A sitko jest potrzebne, bo czasami jak widać tutaj skórki kawałek, czy coś się przedostanie. Także o, mamy taką pulpę, ja już więcej nie cisnę. I tu mamy świeże mleczko z migdałów. Jam. Także ostatni etap produkcji to czysta, wyparzona butla, lejek i mleko gotowe. Przelewamy. O tu, proszę bardzo, może nie rozleję. O, i widzicie? Pół kapa migdałów, pół litra mleczka wyszło. I polecam te proporcje, bo jak możecie zrobić trochę rzadsze, możecie zrobić gęstsze, jak wolicie typu, nie wiem, kawę taką ze śmietanką czy coś, to wtedy możecie taką gęstszą, czyli nie wiem, na przykład jeszcze jak wolicie gęstsze mleko, czyli bardziej takie tłuste, to wtedy możecie zrobić, że pół kapa migdałów i na przykład 3 kapy wody, to wtedy one będzie takie gęstsze, bardziej takie śmietankowe, ale to jest idealna proporcja na to mleczko. Ono jest wtedy takie jam. Zaraz zrobimy kawkę i pokażę Wam w ogóle, jak się super te mleko spienia. O, a ktoś widział, coś tam działo? Luna, ty widziałaś? O, shit. Zaraz to posprzątam. Proszę bardzo, tak się kończy niepilnowanie mleka, kurde. Wiecie co, bo to tak szybko nachrzania ten mikser, że on pod wpływem ciśnienia i obrotów wytwarza ciepło, także teraz to mleko wręcz jest takie, no jakby zagotowane. No i one tam mi pokrywkę, kurde, wysadziło. Troszkę. Touch error, no ja właśnie widzę to. Widzę, nie widziałam. Tak. Dobra, kolega działa z powrotem, tak? Działasz? Działa, dobrze, czyściutki, a jeszcze tam jest trochę, dobra. No, ale działa. O tu chodź. Chcesz spróbować mleczko?
Domowe mleczko migdałowe. Zobaczymy, jak smakuje babykowi, nie? Chodź tutaj. Jeszcze ciepłe. Dobre? Dobre? Dobre czy nie? Chyba dobre, skoro nic nie mówi. Nie narzeka, to dobre, nie? Baby, daj buzi. Lubi mleczko.
Mama.
Jeszcze chcesz? No dobrze. Dobre? Dobrze wydoiłam te migdały? To dobrze.
When you walk a line, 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 line. I'm in the cafe, my ta, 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 ta. Drive me a dessert. No time to have you lurking.
Yeah.
You make a back, now you not like it. You know I dealt with you the
Okej, także teraz do tej kawki będę robić mleczko. Najpierw przeczyścimy sobie dyszę od spieniania mleczka. Zawsze to róbcie, bo najpierw leci taka, no nie brudna woda, no bo jednak to się zawsze czyści po używaniu, ale jednak taka ta woda, no lepiej ją przeczyścić.
Nobody touched me in the righteous. Nobody text me in a crisis. I believe that all of your dreams are duration. You took my heart, all my keys, and my patience. You took my heart, I must leave a decoration. You mistaken my love, I brought for you for foundation. All that I wanted from you was to give me something that I never had.
No i zobaczcie, czy potrzeba kupować jakieś syfy baristyczne. Przecież ta kawa lśni jak na mleczku normalnym, a to jest migdałowe. Czyste. Trzyskładnikowa kawa. Ziarna kawy, woda i migdały. A jeszcze soli moglibyście dodać, w sensie można dodać, ale ja zapomniałam. Ale to czasem daję, czasem nie. Whatever. Także jem. Smacznego. I w ogóle stwierdziłam, że przeniosę się na taras, na balkon. Jesus Christ, nie umiem mówić. O, tam jest dziecko. Siedzi na fotelu i ogląda baję. Także ja mam oko na nią, ona ma na mnie, więc jak mi zniknie, to trzeba będzie sprawdzać, co ona tam robi. Bo jak jest cisza, to znaczy, że jest jakaś demolka. A więc wiecie, co jeszcze wam powiem? Jak już tak mam vlog gadaniowy. Jak byłyśmy ostatnio w Krowie Żywej, stwierdziliśmy, że sobie pójdziemy z panią operator Lunką na jakieś picie i dla Luny weźmiemy fryty, bo ona już by coś zjadła na pewno. I zamówiliśmy tam frytki. Od wejścia to jakoś tak dziwnie wyglądało, bo tam kiedyś brałyśmy fryty z batata i w ogóle tam biondy były i takie dobre żarcie.
No i byłyśmy ostatnio jakoś chyba w tamtym tygodniu i zamówiliśmy frytki dla Lunki, jakieś tam z sosem, majonezem czy coś. O Jezu, jaka tragedia, obrzydliwe. Od wejścia to było takie jakieś, nie wiem, no coś miałam przeczucie, że nie ma co tego zamawiać, ale no stwierdziłam, że jak dziecko głodne, to jej zamówimy frytki, ale jak dostałyśmy to gówno, bo inaczej tego nie można nazwać, to po prostu porażka. Jedne frytki były jakieś takie małe, suche, wiecie, końcówki, dupki. Inne takie grube, jakby, nie wiem, niedopieczone, takie surowe, jakbyście, kurde, wyjęli frytkę taką grubą, nie wiem, z zamrażalki i czekali, aż ona odmarznie, kurde, nie wiem, <laughs> wrzucili do wrzątku i to podali, wiecie, także był taki miks tych frytek. I ja stwierdziłam, że nie no, bez jaj, przekroiłam je, nawet nie było czegoś takiego, jak wiecie, dostajecie świeże frytki z pieca czy z fryty i one są takie parujące, no ciężko czasami je na początku jeść, bo w środku aż buchają parą, jak się je przekroi czy przegryzie. No i ja tam zaniosłam i babeczka, która przyjmowała zamówienie, tam coś ze mną gadała, ale stał typ kucharz, no za dużo to powiedziane, żeby to był kucharz, ale pytam się, czy te frytki zawsze tak wyglądają, że to takie, no Jezu, no jakaś tragedia, nie? I typ na kuchni, szef, <laughs> stoi, patrzy tak na siebie w dół, pokazuje i mówi, zawsze tak wyglądam, a ja sobie myślę, Jezu, no bez jaj. Takie mówię, gówniarzu, ty tutaj, w sensie, no nie powiedziałam gówniarzu, ale to jakiś frajer był. Powiedziałam, że by mi tutaj nie cwaniakował, że ja po prostu już jestem niezadowolona z zamówienia i czy to jest normalne, że to tak wygląda, czy oni mają takie kurde standardy. I później oczywiście już on ze mną nie dyskutował, nic nawet nie mówił, idiota. Tylko babeczka, która przyjmowała zamówienie, mówi, że oni mają swoje takie standardy, że to są z pieca frytki i dlatego one nie są, nie wiem, może chciałam powiedzieć, że z pieca zawsze są takie <laughs> frytki, że z pieca nie można mieć kurde chrupiących frytek, no bez jaj. I mówię, że no, że to oni specjalne mają standardy i oni je tak pieką specjalnie i dlatego one takie są, a nie są, nie wiem, chrupiące, no. A ja tak sobie myślę, ja pierdzielę, co za frajerstwo. Ja wolę nie wiedzieć, jak oni je robili. Cieszę się, że je oddałam i że jednak tego nie jedliśmy, bo to był jakiś syf po prostu. I krowarzywa na Wilanowie, tragedia. Nie chodźcie tam, nie wiem. W sensie ja byłam bardzo zadowolona i pyszne żarcie mieli, ale po ostatnim wypadzie i tym, jak wyglądała kuchnia, jaki tam był syf i No jak można dać komuś, przed nami nikogo nie było i wiecie co, oni mieli frytki wcześniej usmażone i po prostu stwierdzili, że tam se je jakoś, sorry, upieczone i je, nie wiem, jakoś delikatnie podgrzeją i podają, no syf. No i oczywiście nawet nikt nie zaproponował, że zwrócą kasę za to gówno, czy przygotują nowe, jakby to szef zrobił. Prawdziwy szef kuchni by powiedział, że ale co z nim jest nie tak, by się zainteresował, a nie miał <laughs> wywalone na to, co podaje, jeszcze tak cwaniakować. No po prostu polska gastronomia. Kill me. Odechciewa się chodzić do knajp, naprawdę. Po prostu odechciewa się. Ale nie ma co. Już cały dzień przeżywałam te frytki. Już wywalone w te 7 zł, ale więcej tam nie wrócę. No i żałosna obsługa, w sensie ta babka, no to tam jak ta babka, to co przyjmuje zamówienie, no ale co ona ma powiedzieć, to ten szef kuchni jest taki, jaki jest i przyszły dwie dziewczynki, tak, no bo nas oczywiście traktują jako niepełnoletnie jeszcze. Idziesz po piwko i poproszę dowodzik, także no i idziesz i cię nikt nie traktuje poważnie, nie? On będzie mówić, że to, bo z pieca te frytki są tak. Kurde, piszcie w komentarzach, bo ja nie wiedziałam, że z pieca frytki są miękkimi flakami. Myślałam, że da się zrobić zajebiście chrupiące frytki w piecu. Ale oni myśleli, że nie, że ja przyszłam po fryteczki z frytury, to powiedzą, a bo to z pieca, dlatego takie gówno. No nieważne. Dobrze, że kawa jest zajebista i że ja umiem sobie zrobić dobre frytki. Za krowę żywą. Niech im się wiedzie. Trzeba zobaczyć, co to się dzieje, bo ja chyba nie dowierzam. Hej! Czy ty leżysz w budzie psa, dziecko? Boże. Nowy piesek! Luna, hał, hał! Patrzcie, jakie miejsce do oglądania bajki. Wow! Łobuzie, ty! Śpisz? No dobra. I powiedzcie mi, jak ja mam się z nią nudzić? Baby! Dobra. To ja posprzątam u niej w pokoiku. Zabiorę się za te składanie ubranek. <laughs> Yeah.
Would you the nicest? Nobody touched me in a rush. Nobody text me in a crisis. I believe that all of your dreams are You took my heart, all my keys, and my
A i chciałam jeszcze powiedzieć, że serdecznie witam nowych obserwatorów na tym kanale, bo coraz patrzę, to ktoś nowy dochodzi, jest mi bardzo miło, to znaczy, że Wam się chyba podoba. Oczywiście komentujcie, jak Wam się coś nie podoba, <laughs> komentujcie, jak Wam się podoba, mówcie, jakich filmów byście chcieli więcej, jakich byście nie chcieli, to na przykład taki jak dzisiaj może Wam się nie podoba, bo jakieś głupoty gadam i nudy i w ogóle, także piszcie w komentarzach, będzie mi bardzo miło czytać wszystkie komentarze, te miłe i te niemiłe, <laughs> może już nie tak miło, ale why not? Także piszcie, co myślicie. Jeśli chcecie, nie wiem, żebym coś na przykład ugotowała, coś pokazała, jak coś zrobić, to ja z miłą chęcią, bo na przykład dla mnie pewne rzeczy są bardzo banalne i nie wiem nawet, czy to jest sens pokazywać na tym kanale, czy ktoś może tego nie wiedzieć, jak coś gotować. Jeśli macie jakieś pytania co do, nie wiem, dziecięcych tematów, co do, nie wiem, jak wyglądał poród, ale poród to raczej nie, bo to w Belgii było, więc to też inaczej. Chyba że interesuje Was to, także no, takie rzeczy, bo jeszcze może to było 1,5 roku temu, ale jeszcze co nieco <laughs> pamiętam z tych tematów ciążowych, porodowych, także chętnie poopowiadam. Co ty robisz, rakieto? Co ty robisz? Co ty robisz? Wzium! Patrzcie, jaka profeska. Pamiętacie, jak dostała to na urodziny? Pamiętacie? Jak jeździła na pierwszym filmie, który był dodany? Pierwszy film historii naszego kanału? Nie umiała jeszcze tym jeździć, a teraz zasuwa jak rakieta. Dawaj, rakieto! Wow, co ty robisz? Kółeczkiem kręcisz? Patrzcie, dziadek jej pokazał. Tylko dziadek jej pokazał, jak kręcić to stopą. Też próbowała. Mało się nie zabiła. Na szczęście już nie próbuję. Wow. Gotowa? Chodź, Demon. Jakby ktoś nie wiedział, Luna uwielbia spacery z demonem. Jest wielki krzyk, jak jej nie zabieramy. Gdzie jesteś? Na spacerku, tak? Dziękuję. A co ty masz za plan? Zmykasz gdzieś, tak? No, jak zawsze.
Ładnie pachną? Muchasz? Tutaj nisko takie. Ładne, nie? O, to jakieś brudne. B. Zostaw rybko. Juhu! <laughs> A kuku? Gdzie jest Luna? Luna! My już w domu. Po spacerku. Już nic ciekawego się u nas nie będzie działo. To na pewno będzie kaszka. I kaszka, kąpielka, mleczko, tak? Co ty tam masz? Wow. Także dziękujemy za oglądanie dzisiejszego filmu, za spędzenie z nami trochę czasu. Mam nadzieję, że takie domowe nudy z nami Wam się podobają. Dawajcie znać w komentarzach. Także tak. I wypróbujcie koniecznie to mleko. A i ostatni film z pierogami też jeszcze są pierogi, także kupujcie i róbcie pierożki. A tego ciasta się nie bójcie, Jezu, to tak łatwo się wałkuje, jest takie delikatne to ciasto, że wow. Także musicie spróbować koniecznie tego przepisu i wszystkich innych, które są już na kanale, jest ich chyba całkiem sporo. Także dziękujemy z Luneczką za spędzenie czasu z nami dzisiaj, za oglądanie. Subskrybujcie, jak zawsze.
But I wake up and nothing's wrong. Just get ready.